Witam serdecznie, z tej strony Tybek, to już trzecie wydanie Pigułki e-sportu, a rozpoczniemy od podsumowania rozgrywek L C S. Po drugim tygodniu H dwa K zalicza swoją pierwszą porażkę w pojedynku z Fnatic, tym samym pięć zespołów prowadzi z wynikiem trzy do jednego. Dalej czekamy na pierwsze zwycięstwo Giants. W tym tygodniu Jankos i Vander zmierzą się z Team Vitality oraz Roccat. Ujawniono szczegóły turnieju League of Legends podczas A M Katowice. W puli znajdzie się minimum sto tysięcy dolarów, o które powalczy osiem zaproszonych zespołów z całego świata. Póki co wiemy, że pojawią się Origen, Counter Logic Gaming, E S C Ever oraz Kiao Gu Reapers. Obok Nerchio i Elazera na I E M Katowice pojawi się również Grzegorz Mana Komincz. Polak wywalczy udział poprzez miejsce w rankingu W C S. W tym tygodniu L C S nie zobaczymy Diamond Proxa, jungler Unicorns of Love poprzez problemy z wizą nie może przebywać na terytorium Niemiec. Taka sama sytuacja spotkała Ryu, zawodnika H dwa K, którego zastąpi polski zawodnik Selfie. Ale to nie koniec, Edwarda, zawodnika Roccat, zastąpi Extinct. Olofmeister został ogłoszony przez H L T V najlepszym zawodnikiem C S G O dwa tysiące piętnastego roku. Przy okazji serwis wydał kompilację najlepszych akcji top dwudziestu zawodników. Link do filmu znajdziecie w opisie. Gigant sportowy S P N po dodaniu do swojej sieci kategorii esport robi kolejny krok, rozszerzając bibliotekę gier o Super Smash Bros. Efektem tego będą między innymi transmisje z imprez, na których zobaczymy tę bijatykę. Natus Vincere wygrał DreamHack Open Leipzig, w finale pokonali dwa do zera brazylijskie Luminosity Gaming, zgarniając przy tym pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Podczas tego samego eventu dwóch fanów przerwało analizę meczową wtargnięciem na anteny i krzykami. Po raz trzeci finał World of Tanks odbędą się w Polsce. dwanaście najlepszych zespołów z całego świata. W puli trzysta tysięcy dolarów to wszystko ósmego dziewiątego kwietnia we warszawskim Torwarze. Dyrus po pięciu sezonach rozgrywek w amerykańskiej lidze L C S kończy swoją profesjonalną karierę. Jego aktualnym priorytetem jest streamowanie i tworzenie materiałów dla organizacji Team Solo Mid. Beta Overwatch strzelanki od Blizzarda powróci w połowie lutego wraz z nowym trybem rozgrywki. Póki co twórcy nie chcą zdradzać szczegółów dotyczących nowej rozgrywki map czy systemu osiągnięć w grze. W tę sobotę o godzinie siedemnastej kolejny mecz gwiazd C S G O. W pojedynek skomentuje niezawodny Piotr Izak Skowyrski. Zmierzą się między innymi Master Czułek, Nervarien, Kapitan Alien czy Multi. Link do streamu w opisie. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.